Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Sponsorem programu są auta ze Szwajcarii. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku porównanie Scramblerów dziewięćset i tysiąc dwieście. Dalsze przygody Darka Wilamowskiego w Afryce. Test porównawczy. Scramblery dwa ruszają do akcji. Jakie to Scramblery?
Oczywiście mówimy tutaj o naszej ulubionej marce, czyli Triumph dziewięćset i tysiąc dwieście oraz taki mały spoiler. Jeden z nich u mnie zostaje.
No to proszę zobaczyć.
Jesteśmy w wyjątkowym miejscu. Z nami dwa wyjątkowe motocykle oraz tradycyjnie już Fabian. Powiedz naszym widzom, gdzie się znajdujemy i jaki jest plan.
Jesteśmy w Jeruzalu, jak pewnie większość z Was poznaje, czyli e, bramie Podlasia, można by tak nazwać, niedaleko Łukowa. I sobie skramblerujemy dzisiaj z Igorem, scramblerem tysiąc dwieście i dziewięćset od Triumpha oczywiście. A skramblerowanie, skąd się wzięło? Może coś powiesz więcej?
Nasi widzowie zapewne to wiedzą, ale chciałbym przedstawić odrobinkę historii młodszym z Państwa. Otóż typ Scrambler pojawił się mniej więcej w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, gdy te klasyczne motocykle zaczęto nieco podnosić na zawieszeniu, zwiększać odrobinkę tę mięsistość kanapy po to, żeby lepiej sobie radziły gdzieś w offroadzie. No i zaczęło się takie podbijanie świata, bo to były pierwsze motocykle turystyczne. A my chcielibyśmy udowodnić, że takimi motocyklami turystycznymi w bardzo klasycznym wydaniu nadal można naprawdę bardzo fajnie zwiedzać. To powiedz jeszcze, jaki jest plan?
No, plan jest taki, żeby skorzystać z uprzejmości e, Triumph Warszawa i te motocykle bardzo mocno przetestować na drogach pierwszej, drugiej, a także trzeciej kategorii, żebyśmy mogli trochę więcej o nim powiedzieć. Trzymajcie za nas kciuki.
E, Fabianie, pokonaliśmy już tymi motocyklami ładne kilka kilometrów. Miałeś możliwość, tak jak ja, przejechać się zarówno Triumphem Scramblerem tysiąc dwieście, jak i Triumphem Scramblerem dziewięćset. Do czego który?
A wiesz, co robili z takimi scramblerami w latach pięćdziesiątych w Anglii? Zapinali im homonto i orali nimi pole.
Znaczy generalnie mam wrażenie, że one mają taki moment obrotowy, że to pole obok nas, gdybym chciał zaorać, to generalnie dałbym radę, nie? Moc, moment obrotowy jest niesamowity. No i teraz tak, dziewięćset y, wydaje mi się bardziej miejskim motocyklem, takim fajnym, stylowym, żeby się pokazać. E, tysiąc dwieście, no stylu mu nie brakuje oczywiście, ale ta moc i ten moment obrotowy to jest coś niesamowitego. To jest, urywa głowę, urywa głowę.
Drodzy widzowie, my musimy tutaj podkreślić, dziewięćsetka stojąca za Fabianem ma niespełna sto koni mocy, tysiąc dwieście stojący za mną ma troszkę ponad sto koni mocy. One są bardzo blisko siebie pod tym względem. tysiąc dwieście sześciobiegowa skrzynia biegów, dziewięćsetka pięciobiegowa skrzynia biegów, moment obrotowy, no tu akurat pojawia się różnica, ale faktycznie to jest taki miejski zawadiaka, podróżnik, który wygląda po prostu przerewelacyjnie i nie jest jakoś tam przesadzony z elektroniką. Nawet ten wyświetlaczyk tutaj przed nim jest taki bardzo optymalny. Natomiast tysiąc dwieście z mojej lewej strony, no moim zdaniem to już jest taki naprawdę rasowy podróżnik, ponieważ po pierwsze skrzynia i tryby jazdy dają o wiele większe możliwości dostosowania go do siebie, do sytuacji, w której się znajdujemy. Po drugie, ten wyświetlaczyk to jest jota w jotę, to samo co w Rockecie trójce. No i e, wszystkie informacje, które tu się wyświetlają, są no po prostu na wagę złota, jeżeli ktoś jedzie w dalszą podróż. E, a jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą i to, jak się czujesz na tych motocyklach?
No to akurat dziewięćset tutaj wygrywa, bo jest bardziej zwarta, mniejsza, fajna. Ta kierownica flat trackowa w tysiąc dwieście, może to ze względu na moją rękę, która jeszcze nie jest w stu procentach sprawna, jest zbyt szeroka, znaczy wygodna, ale zbyt szeroka. dziewięćset jest super wygodna, tutaj żadnych zastrzeżeń nie mam. E, Natomiast jeszcze do tego, co, co, co powiedziałeś wcześniej, tak? No tysiąc dwieście to jest kawał motocykla, kawał, potężny kawał motocykla i no i wygląda i jeździ tak, jak jest duży tak naprawdę.
I to jest właśnie fantastyczne w motocyklach, że my się teraz możemy pięknie poróżnić, bo z kolei mi o wiele bardziej do gustu przypadł właśnie tysiąc dwieście z uwagi na te gabaryty dające możliwość wyjechania za miasto. No mam pewne zastrzeżenia co do kanapy, bo ona jednak jest jak taka troszkę wyciągnięta.
tysiąc dwieście?
Tak, ona jest taka trochę wyciągnięta, wyoblona. Zmieniłbym, gdybym...
No bo jest terenowa.
Okej, ale jeżeli chcemy do tego terenu dojechać i zrobić przy okazji te swoje pięćset kilometrów, wypadałoby mieć jakieś takie lekkie wyprofilowanie, które by nas zatrzymywało w momencie, kiedy odwiniemy i ten moment obrotowy da o sobie znać. Yy, czy brakuje ci czegoś w tych motocyklach?
Nie.
Nie, nie brakuje mi nic. Wiesz, ja mam takie, taką konkluzję, no bo generalnie spotykamy się już testowo trzeci raz yy, dzisiaj. I konkluzję mam taką, że te motocykle dzisiejszego dnia są naprawdę do wszystkiego. No bo testowaliśmy i Nakeda, i Sporta, teraz testujemy Scramblery i tak naprawdę każdym z tych motocykli można było jechać w podróż, można było jechać do miasta, bo wyglądają zabójczo. E, żaden nas, nie wiem, nie połamał, nic z kręgosłupem się nie działo, no były stosunkowo wygodne, tak? Chociaż wiadomo, jakie zastrzeżenia co do którego można było mieć. No i teraz tak, po co my właściwie tu jesteśmy? Może my jesteśmy zbyt nudni, żeby prowadzić te testy, bo wszystkie motocykle nowe są naprawdę w porządku.
Ale zobacz, że, że każdy z tych motocykli, którymi jeździliśmy, znajdzie swoje grono odbiorców. I gdybym ja szukał w tym momencie następstwa dla K T M-a tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, którym jeżdżę, no to na takim tysiąc dwieście bym się odnalazł jak w domku.
Znajdzie.
Już teraz widzę gdzieś oczyma duszy to, że te Bałkany, które objechałem w tym roku, spokojnie dałbym radę czymś takim zrobić. Plus, no te klasyczne triumfy, one mają swój niepowtarzalny vibe przecież. Eee, Odwiedzamy jeszcze jedno miejsce. W międzyczasie trzeba sprawdzić, czy one nie tylko na tym terenie, nie tylko po tych miasteczkach dadzą sobie radę. Jak przesuwasz?
Dadzą radę.
Okej, przyszedł czas podsumowania. Tradycyjnie pojawia się za nami śmietnik Fabiana. No tutaj jak się rozejrzeć, też tam ja widzę jeden, dwa, trzy śmietniki są, czyli wszystko się zgadza. Mamy dwa fantastyczne motocykle, którymi zrobiliśmy kilkaset kilometrów dzisiaj i wypadałoby powiedzieć o nich kilka słów. To to może na początek kilka słów o Scramblerze tysiąc dwieście. Te troszkę ponad sto koni to, to jest tak naprawdę sześćdziesiąt sześć kilowatów, czyli koni dziewięćdziesiąt. Układ hamulcowy bardzo fajny, podwójna tarcza hamulcowa z przodu, Brembo Stylema z przodu, z tyłu Nissin i ten układ daje radę na takie drogowe zastosowania, na podróżnicze zastosowania, dohamowywania awaryjne przód, tył. Jest fajnie. Natomiast jeżeli chodzi o dziewięćsetkę, Fabianie?
sześćdziesiąt cztery konie, osiemdziesiąt niutonometrów. No i pojedynta, pojedyncza tarcza Brembo z przodu. Z tyłu hamulec marki nieznanej, tak, jest hamulec, aczkolwiek hamuje przyzwoicie, tak, no to nie, ja się w ogóle do niego nie doczepiam, nie, nie widzę minusów tego motocykla.
Coś. Jest hamulec.
Jest taki akuratny, po prostu. tysiąc dwieście, no to jest ogień.
To teraz powiedz mi, dla kogo te motocykle są?
No to teraz tak, według mnie, Fabiana, dziewięćsetka jest do miasta dla młodej osoby, która, znaczy niekoniecznie młodej, modnej osoby, może w ten sposób powiemy, modnej osoby, która chce fajnie wyglądać ee, i która może, a nie musi, czasem chcieć wyskoczyć na szutry. No bo generalnie jakichś własności terenowych, umówmy się, te motocykle no nie mają. Może tysiąc dwieście bardziej, aczkolwiek to też nie jest jakiś szał.
No właśnie, bo tutaj mamy tysiąc dwieście X E, czyli taki teoretycznie trochę bardziej uterenowiony. I moim zdaniem to jest motocykl dla kogoś, kto chciałby sobie popodróżować, ale ma jakąś wysypkę na myśl o motocyklu typu Adventure. To jest rewelacyjna alternatywa moim zdaniem. Natomiast jak te motocykle, mili Państwo, odbierzecie? Zapiszcie się na jazdę próbną.
To nie są motocykle terenowe, trzeba pamiętać.
No, stricte terenowe nie, to nie jest takie pełne enduro. Zapiszcie się na jazdę próbną, odwiedźcie Salon Triumph Warszawa, Jerozolimskie dwieście. Nie będziecie zawiedzeni.
Kolejne spotkanie z Darkiem, podróżnikiem. Ty postanowiłeś zrobić przelot taką prawdziwą trasą dawnego rajdu Paryż-Dakar.
To znaczy w ogóle dlaczego przez Paryż Dakar i trochę dalej? No zawsze interesował mnie ten Dakar, ale ten prawdziwy Dakar, nie ten, który jest teraz. To znaczy Dakar, który odbywał się w Afryce i który odbywał się na Saharze. Bo wbrew pozorom Sahara jest dla mnie dosyć ważnym miejscem, jeśli chodzi o takie postrzeganie czegoś fajnego. Yy, ja po prostu lubię tą pustynię. I uważam, że to jest jedno z najfajniejszych miejsc do zwiedzania, pobytu. No, jest takie super. Jest, no, ciężko to jest w ogóle określić, bo to trzeba było tu pojechać. Chociaż oczywiście jest to bardzo mocno subiektywne moje zdanie w tej kwestii, bo nie żyję tam na przykład, no ale powiedzmy, że kilka tygodni na tej pustyni spędziłem yy, i uważam, że chyba no na razie z tych miejsc, gdzie byłem, to Sahara jest najfajniejsza.
No wiesz, ale jechałeś motocyklem, który jest napędzany, tylne koło napędzane jest pasem zębatym. W normalnych warunkach mówi się, że jak jakiś kamień się dostanie pod ten pas, to potrafi trzasnąć, a ty jeździłeś po piachu, po bezdrożach i jakoś wytrzymał.
To znaczy, jeśli chodzi o te bezdroża i piachy, no tak, bo właściwie piach i bezdroża same w sobie nie są problemem. Problem jest te mikrokamienie, które się mogą dostać między koła a pas. Nie dostały się. <laughs> Ale też no nie, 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 no nie przesadzajmy, bo, bo może nie po takich gigantycznych bezdrożach jeździłem, bo ani masa tego sprzętu nie bardzo na to pozwala, ani też ogumienie. No, niestety ja też uczę się cały czas i, i następny wyjazd będzie na pewno na innym ogumieniu. <laughs>
Właśnie, bo to jest też ciekawa sprawa. Kilka pytań mam do ciebie. Jak sobie radziłeś z paliwem? Bo z tego co wiem, to no, stacja benzynowa typowa zdarza się raz na jakiś czas, ale normalnie to co, z butelek nalewają?
Też, taki może, też tak może być, ale też nie demonizujmy. Tak naprawdę to yy, w większości krajów gdzieś to paliwo jest i jakaś stacja działa. Najwięcej, naj, naj, najsłabiej jest w Mauretanii. Zresztą w, w Mauretanii trzeba sobie wozić paliwo. I zasadniczo no, Najwięcej, ile wiozłem tego paliwa, to było w zapasie około czterdzieści litrów, no nie? Bo mam takie możliwości tam, no, znaczy te, te kanistery, które mam tu zamocowane, są fajne, yy, ale to jest tylko sześć litrów. Natomiast ja jeszcze mam taki zbiornik elastyczny, mam jakieś jeszcze inne rzeczy, no da się zabrać te trzydzieści parę, czterdzieści litrów ze sobą. I na Mauretanię to się przydaje, bo zrobiłem taką fajną, fajną trasę, yy, między innymi do miejsca, gdzie to jest znany, znany temat, gdzie jeździ pociąg wożący rudę żelaza. No, to jest, to jest bardzo fajna, fajna, on jedzie bardzo długi odcinek drogi, wzdłuż takiej drogi pustynia, Sahara, jest droga i zapina olbrzymi i bardzo długi pociąg, ale naprawdę bardzo długi to jest pociąg. Miałem go okazję dwa razy zobaczyć, niestety nie, nie udało mi się być przy nim, bo jak przyjechałem do tej kopalni, bo jest taka bocznica, gdzie można podejść i, i do niego podejść, po prostu podjechać i podejść. Nawet są robione takie przejażdżki dla ludzi, znaczy niektórzy się pakują nie do końca oficjalnie, i, ale jeżdżą, to tam wskazane było zebranie paliwa. Ja nawet próbowałem nawet gdzieś jeszcze dalej pojechać, bo tam ta droga, jednak starałem się korzystać z bardziej ubitych dróg, w związku właśnie z tym, że motocykl nie jest zbyt przystosowany do jazdy terenowej, no. Ale bez przesady, naprawdę daje radę. To kwestia po prostu może podejścia albo, albo chcenia. O.
No dobrze, a teraz y, słówko na temat tych opon, na których jechałeś. One wytrzymały całą drogę.
O, wytrzymałem całą drogę, zrobiłem jeszcze wyspę Man- <laughs> Anglii, jeszcze pojechałem na sześć tygodni do Norwegii, także i jeszcze jest całkiem niezły bieżnik. <laughs> Tylko ma to swoje minusy, ponieważ te opony nie bardzo się trzymają na drodze. Znaczy tak, w Afryce to się nic nie trzyma na drodze. Tak naprawdę, jeżeli się nie ma konkretnej kostki, to yy, najczęściej jest, znaczy inaczej, asfalt jest słabej jakości. W związku z tym on jest porowaty, to trzyma. Po prostu. Natomiast tam, gdzie go nie ma, no to go nie ma. No, w większości takich główniejszych dróg to tego asfaltu trochę jest. Czasem jest to asfalt slalomowy, czyli jest albo go nie ma, albo jest go tylko na, na fragmentach i trzeba sobie wybrać trasę. Natomiast no, są też takie miejsca, gdzie go w ogóle nie ma. I miałem takie przeloty, kiedy na przykład sto siedemdziesiąt kilometrów jechałem półtora dnia, albo miałem taki przelocik, że jechałem, to też było, to, to właśnie w Gwinei było, kiedy yy, tam było, no też ze sto dziesięć kilometrów po górach i też jechałem sześć godzin. Także to takie są przejazdy. Aczkolwiek najgorsze drogi to są w Gwinei Bissau. I tam pojechaliśmy, nie pojechałem tam sam.
Pojechałem tam z moją dziewczynką i powiem szczerze, tam naprawdę się trudno jedzie. Są takie tereny, to, że są, nie ma drogi, to jest, to jest jedno, ale droga jest bardzo zniszczona, yy, porozjeżdżana, no <laughs> mnóstwo pyłu, to trzeba zobaczyć. <laughs>
A, a jeszcze jedna rzecz, bo wiadomo, że Afryka to też zwierzaki, czy miałeś kontakt?
Znaczy powiem tak, wbrew pozorom nie. To, to, to jest tylko, znaczy pewnie w rejonach, gdzie jest środowisko bardziej sprzyjające, to tak. Natomiast no, na pustyni to mogą by żyć wielbłądy. <laughs> Tam po prostu nie ma nic, no nie? Jeśli, jeżeli chodzi o Gwineę, no to, czy tam Sierra Leone, Liberia, czy Wybrzeże Kości Słoniowej, to te rejony, które są takie przyjazne dla na przykład, dla, mogły być przyjazne dla zwierząt, to najczęściej jest to jakaś hodowla, więc to ludzie coś hodują, więc, a zwierzaki nie bardzo lubią ludzi. To zwłaszcza te dzikie. Także ciężko jest o kontakt no, ze zwierzętami. To tak naprawdę taki bliższy kontakt ze zwierzętami to tylko był, w, kiedy pojechaliśmy na przykład do rezerwatu w Senegalu. To, no to wtedy mieliśmy tam, zresztą tam nie wolno jeździć swoim, swoimi pojazdami, musieliśmy mieć przewodnika z samochodem, no i tam jeździliśmy sobie po tym rezerwacie i tam rzeczywiście y, trafialiśmy na małpy, antylopy, ale niestety słoni, słoni no, żyraf i, i lwów nie było.
No wiesz, ale na motocyklu do takiego rezerwatu raczej by cię nie wpuścili i tak, i tak.
A wbrew pozorom właśnie nie, bo byłem w takim rezerwacie w, na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Ale niestety y, nie pojechałem zbyt daleko, bo okazało się, że nie było, nie było sensu. Dlatego, że dlaczego w ogóle mogliśmy zobaczyć cokolwiek w tym rezerwacie w Senegalu, bo ten samochód w miarę cichy. Natomiast jak ja bym pojechał sobie Henrykiem do takiego rezerwatu, to w promieniu dziesięciu kilometrów wszystko by wiedziało, że ja jadę i tam nawet bym ptaka nie zobaczył. Więc wjechałem sobie tak z piętnaście kilometrów, dwadzieścia w głąb. Yy, posiedziałem w środku i zacząłem wracać, bo to nie miało sensu. Yy, ale jest taka możliwość, że właśnie na Wybrzeżu Kości Słoniowej można samemu swoim pojazdem, każdym pojechać.
Piękna sprawa. W ogóle, jeżeli słyszycie Państwo jakieś dźwięki dobiegające z różnych stron, to jesteśmy w tej chwili w gościnnych progach Twin Peaks Harley Davidson Warszawa. Tu trwa normalna praca, tu przychodzą klienci, trwają rozmowy, co znaczy, że te dźwięki będą dobiegały, ale my się tym nie przejmujemy, działamy dalej. Chciałem jeszcze z Tobą porozmawiać na temat policji tamtejszej. Czy, czy z tym są jakieś problemy?
To zależy gdzie. <laughs> Ale zasadniczo nie, to są checkpointy w różnych miejscach.
I, i rzeczywiście są kontrole, ale powiem szczerze, w porównaniu z tym, to znaczy mogę tylko na razie powiedzieć odnośnie yy, Maroka, to dużo mniej kontroli, yy, dużo takie bardziej przyjazne podejście do, do turystów. Znaczy oni zawsze byli przyjaźni, tylko te kontrole były częściej. Natomiast tej, jak, jak ja jeżdżąc po Maroku, to praktycznie prawie nie byłem kontrolowany. W innych miastach, w innych państwach właściwie też nie. Naj, najtrudniej jest przejść zawsze granicę, prze, przejechać, ale takie no Sierra Leone to jest sporo takich kontroli. W Liberii mniej, ale no w Wybrzeżu Kości Słoniowej to już w ogóle też było bardzo mało tych kontroli, ale ja też jeździłem po takich rejonach, gdzie za dużo tych, tych turystów nie ma i jak nawet była główna droga, no to były ze dwa checkpointy, to tyle, bo tam po drodze nie ma za bardzo gdzieś zjechać, bo nic nie ma. Jest...
No dobrze, ale czy ty jako obcokrajowiec jadący na tablicach rejestracyjnych, które nie mają wiele wspólnego z tamtejszymi tablicami, jesteś traktowany jako potencjalne źródło dochodu, czy jako miły gość?
To zależy też, bo tak, jeśli chodzi o policję taką drogową, to nigdy nie miałem problemów. Jeżeli ktoś próbuje naciągać na kasę, to ci, co pracują na, na przejściach granicznych. Chociaż no, na policjanci, bo to jest tak, żeby ktoś nie myślał, tam nie ma tylko policji. Yy, tam są różne służby, yy, takie zmilitaryzowane. Jakieś, jakaś policja, jakaś inna służba, jakieś wojsko stoi. I są takie momenty, że można być na przestrzeni, załóżmy, trzech kilometrów kontrolowany trzy razy przez trzy różne służby. <laughs> Yy, więc to jest takie no, śmieszne, choć aczkolwiek yy, najciekawsze tematy miałem, jak byłem pierwszy raz w Maroku, bo nie na przestrzeni trzech kilometrów kontrolowałem mnie trzy służby, tylko na, na przestrzeni kilometra byłem kontrolowany przez trzy różne służby, <laughs> więc w ogóle już na trzeci raz już się śmiałem z tego po prostu i widać, oni też się chyba z tego śmiali, jakby ja tam próbowałem wytłumaczyć, że, że <laughs> chyba trochę przesadzają. Ale co było śmieszne, każda była inna. Widać było, że są inaczej umundurowani, inaczej do tego podchodzą. I tutaj też tak jest. Zwłaszcza jak, się, jak przejeżdżałem przez Gwinę, Gwinea Konakry, to jest w ogóle ciekawa sprawa, bo jak się wjeżdża od Senegalu, przejeżdża się przez trzy punkty, które są różnymi tematami granicy. Pomijając to, że trzeba przejechać przez taką strefę bardzo długą, kilku, kilkunastokilometrową, jakby strefa niczyja, tak naprawdę, bo jest punkt graniczny w Senegalu, jedzie się kilkanaście kilometrów i dopiero jest punkt graniczny <laughs> Gwinei. I wydaje się, że już jest wszystko. Czyli przestemplowali? Nie. Jedzie się do następnego punktu, gdzie się ogarnia tematy pojazdu. Tam jakieś dziwne rzeczy wy, wypisują, no dziwny temat.
No i no dobra, to już się wydaje, że już, no nie już, bo na trzecim punkcie sprawdzałem, czy się wszystko ma. <laughs> W ogóle.
Do kolejnej, <clears throat> do kolejnego etapu podróży Darka powrócimy za kil-, kilka chwil, czyli w kolejnym odcinku. Dzięki ci wielkie za dziś. No i pogadamy o technicznych aspektach troszkę.
Jasne, oczywiście.